Dzień dobry. W tym filmie opowiem o ostrości, głębi ostrości i wyjaśnię, jak ją efektownie i mądrze stosować. Opowiem także o tym, jak wiele spraw fotografii opiera się na umownych rozwiązaniach i dlaczego zapomnieliśmy, do czego służą aparaty fotograficzne. Świadome ustawianie ostrości w fotografii jest bardzo ważnym wyborem. Wzrok oraz odczucia naszych widzów są nieomal fizjologicznie przygotowane do oceny kadru. Po prostu to, co w naszym zdjęciu widzą jako ostre, oceniają jako ważniejsze od tego, co jest rozmyte, nieczytelne, niewyraźne. W naszej codzienności oglądamy świat poprzez ostre i kolorowe obrazy i taki sposób widzenia jest dla nas naturalny. Pomijam wady wzroku, które przecież też korygujemy okularami lub soczewkami, aby lepiej widzieć. Zatem ostrość widzenia jest dla nas bardzo istotna. Fragmenty obrazu pokazane jako ostre są dla autora i widza ważniejsze od tych, które pokazane są jako nieostre. W fotografii możemy wykorzystać obiektyw aparatu oraz takie planowanie kadru, aby pokazywać ostrość w całości kadru lub wyłącznie w jego fragmencie. Ten proces nazywamy ustawianiem ostrości i tworzeniem głębi ostrości na zdjęciu. Ostrość i głębia ostrości jest więc znaczącym elementem tworzenia przemyślanego zdjęcia i za każdym razem warto się zastanowić, jak ją odpowiednio ustawić. Częstym problemem w przypadku dyskusji o zjawisku głębi ostrości jest zrozumienie, że nie jest ona wielkością bezwzględną, ale umowną. Pomimo wzorów na jej wyznaczanie, jest ona zależna od indywidualnego, wizualnego odbioru zdjęcia oglądanego w określonych warunkach. Tak, głębia ostrości jest cechą pochodną wielu elementów. Często skupiamy się na trzech związanych z obiektywem. Są to trzy parametry: ogniskowa obiektywu, odległość płaszczyzny ostrości od matrycy i wartość przysłony. Jednak czwartym parametrem we wzorach na głębi ostrości jest krążek rozproszenia. Uwzględnia on wpływ wielkości matrycy i stopień późniejszego powiększenia obrazu zarejestrowanego przez tę matrycę. Generalnie im matryca jest mniejsza, tym mniejszą wartość ma przyjmowana średnica krążka rozproszenia. No dobrze, ale co to jest ta głębia ostrości, jak powstaje? Popatrz uważnie i za chwilę wszystko będzie jasne. Jeśli obiektywem w tym schemacie jest po prostu soczewka, a współczesne obiektywy są o wiele bardziej skomplikowane, I tym obiektywem ustawimy ostrość na ostatni plan, tam pojawi się płaszczyzna ostrości. Warto zapamiętać, że płaszczyzna ostrości jest zawsze równoległa do płaszczyzny matrycy. No chyba że użyjemy obiektywów, które ją zmieniają. A są takie. Jeśli teraz ustawimy ostrość na coś, co znajduje się blisko, to jak zostanie odwzorowane to, co jest daleko? Zobaczymy wówczas, że punkt znajdujący się w dużej odległości odwzorowany jest jako okrągła plama lub też w kształcie otworu przysłony. Dlatego możemy tworzyć tak zwany bokeh i nadawać mu różne kształty. Punkty znajdujące się bliżej płaszczyzny ostrości będą odwzorowane jako mniejsze kółka. W jeszcze bliższej odległości od płaszczyzny ostrości krążek będzie na tyle mały, że zaczniemy nie zauważać różnicy pomiędzy tym krążkiem a ostro odwzorowanym punktem. A taki krążek, który będzie nieodróżnialny od ostro odwzorowanego punktu, wyznaczy nam granicę zakresu głębi ostrości. Teraz zaczyna się dopiero zabawa, ponieważ odróżnienie nieostrego kółka od ostro odwzorowanego punktu zależy od wielu, wielu czynników. Na przykład od rozmiaru, do którego powiększymy zdjęcie, od odległości, z jakiej je oglądamy i także od tego, kto ogląda. Zachęcam Cię do subskrypcji mego kanału, pozostawienia kciuka pod filmem i pamiętaj o dzwoneczku podczas subskrypcji. Dziękuję. Nie wiem, czy wiesz, ale projektując aparaty przyjmuje się pewne zasady. I tu, uwaga, powtórzę, są to zasady umowne. Dotyczą finału pracy fotografa. Od wielu, wielu lat zakłada się, że fotograf robi zdjęcia, a potem pokazuje je światu w formie odbitki wykonanej na papierze i oglądanej z pewnej odległości. Tu uwaga, w smartfonie aparat projektuje się inaczej. Nie dla odbitki, ale dla zdjęcia, które potem będzie także oglądane na smartfonie. Powtórzę, ideą aparatu fotograficznego jest stworzenie go dla możliwości powstawania odbitek. Jeśli się o niej zapomina, to wpada się w ocean nieporozumień i wszystkich tak niepotrzebnych dyskusji o aspektach technicznych fotografii. Jeśli zaś mowa o odbitkach, to przyjęto, że istnieje minimalna odległość, z której możemy oglądać obraz bez wysiłku. Okazuje się, że dla większości ludzi wynosi ona około 25 cm. Największy obraz, jaki można wygodnie oglądać z takiej odległości i postrzegać go jako całość, to obraz o przekątnej około 30 cm.
Jednak przyjmuje się także inną konwencję, że finałem naszych fotograficznych działań będzie odbitka o wielkości 20 na 30 cm. I na takiej odbitce najmniejsze kółeczko odwzorowujące obraz oglądane z odległości około 1 metra nadal wydaje się być punktem. I do tych wartości dostosowuje się wielkość najmniejszego punktu, czyli krążka rozproszenia. Wielkość krążka rozproszenia jest odmienna dla matryc różnych wielkości oraz dla poszczególnych producentów. Innymi słowy, jest to wartość subiektywna, zależna od stopnia powiększenia i zdolności percepcji ludzkiego oka. Zupełnie inny krążek rozproszenia wypadałoby przyjąć w przypadku oglądania zdjęcia ze znacznie większej odległości, a inny w przypadku wodzenia po nim nosem. Tak samo taki teoretyczny krążek rozproszenia dla danego formatu przestaje obowiązywać w przypadku wykonania odbitki z fragmentu zdjęcia, nie z całej klatki, tylko z odrobinki. W tym przypadku musi być wyznaczony w zależności od wielkości powiększanego fragmentu. Wizualna ostrość zdjęcia odbierana przez widza jest niestety wynikiem rozdzielczości jego wzroku, stąd też zakłada się taką średnią. Problem pojawia się, kiedy zaczynamy powiększać fragment kadru i nadal oglądamy go z odległości, z jakiej w gruncie rzeczy nie powinien być oglądany, widziany. Na przykład powiększenie 70 na 100 cm z odległości 25 cm. Zwróć uwagę, że teraz zapomnieliśmy o tej zasadzie używania i tworzenia aparatów fotograficznych. Kto z nas drukuje odbitki i dyskutuje nad nimi? I to jeszcze w rozmiarze około 20 na 30 cm. W testach ogląda się olbrzymie powiększenia kadrów, ale nie ma to żadnego sensu, ponieważ nikt z nas potem w ten sposób nie ogląda zdjęć. Zajmijmy się jeszcze kilkoma ważnymi aspektami ustawiania ostrości i głębi ostrości. Minimalna odległość ostrzenia, o niej musisz pamiętać. Dla pełnego zrozumienia kształtowania głębi ostrości niezbędna jest też wiedza właśnie o tak zwanej minimalnej odległości ostrzenia, która jest parametrem każdego obiektywu. Po prostu obiektyw może pokazać obraz jako ostry tylko wówczas, kiedy obiekt nie jest zbyt blisko, bliżej niż właśnie owa minimalna odległość ostrzenia. Jeśli obiektyw ma ów parametr określany np. jako 50 cm, to zbliżenie się do fotografowanego obiektu na 30 cm nie pozwoli ustawić na nim ostrości, ani za pomocą systemu autofokusa, ani przy ostrzeniu ręcznym. Natomiast umieszczenie przedmiotu w odległości powiedzmy 51 cm rozwiąże ów problem. Umieszczanie fotografowanych obiektów tuż za minimalną odległością ostrzenia oraz otwieranie przysłony do bardzo dużego otworu ułatwia pokazywanie płytkiej głębi ostrości. Ostry pierwszy plan, a tło jest za nim już rozmyte. Płytka głębia ostrości i rozległa głębia ostrości to kolejny problem. Z artystycznego punktu widzenia ważne jest celowe, świadome kształtowanie głębi ostrości. Jak już wspomniałem, ostre strefy obrazu są czytane przez większość widzów jako ważniejsze od tych, które pokazywane są jako nieostre. Zatem u podstaw właściwego doboru owego parametru leży zastanowienie się, o czym jest moje zdjęcie. Wówczas z łatwością ocenimy, jak dobrać przysłonę. Podczas fotografowania portretu będziemy chcieli pokazać pięknie oczy oraz twarz osoby portretowanej, a rozmyć tło, czyli płytka głębi ostrości będzie w strefie twarzowej. W fotografii krajobrazowej często pragniemy pokazać jako ostre wszystkie plany, od kwiatów znajdujących się powiedzmy metr, półtora od nas, po pasmo wzgórz na horyzoncie. Jest to wówczas rozległa głębia ostrości. Każde zdjęcie jest decyzją między innymi z zakresu odpowiedniego doboru głębi ostrości. Jak dobrać właściwą głębię ostrości? Głębia ostrości tworzona jest przede wszystkim przez właściwy dobór parametrów obiektywu. Głębia ostrości uzależniona jest od trzech podstawowych czynników, o których już wcześniej Ci wspominałem, czyli odległości płaszczyzny ostrości od matrycy, stopnia otwarcia przysłony oraz od ogniskowej obiektywu. Jak przysłona wpływa na głębię ostrości? Tutaj sprawa jest bardzo prosta. Koniecznie trzeba zapamiętać, że przy tej samej odległości ostrzenia i dla tej samej ogniskowej podstawowym parametrem kształtującym głębię ostrości jest stopień ustawienia przysłony. Jeśli ustawiam ostrość obiektywu o ogniskowej 85 mm na odległość 1 metra, to przy przysłonie f2.8 mam o wiele mniejszą głębię ostrości niż przy przysłonie 5,6. Jeśli domknę ją do f11, wówczas będzie ona jeszcze bardziej rozległa. Przy czym warto zapamiętać, że głębia ostrości układa się mniej więcej w 1/3 przed płaszczyzną ostrości, w 2/3 za płaszczyzną ostrości.
Jak ogniskowa wpływa na głębię ostrości? Tutaj sprawa też jest niezwykle prosta. Jeśli będziemy fotografować przy tej samej przysłonie, np. 5,6 oraz płaszczyźnie ostrości umieszczonej w tej samej odległości od matrycy, np. 5 metrów, to im mniejsza będzie ogniskowa, tym bardziej rozległa głębia ostrości. Przy obiektywie szerokokątnym będzie bardzo rozległa, a na przykład przy ogniskowej 200 mm będzie o wiele mniejsza. I wreszcie rozstrzygnijmy trzeci problem, jak odległość ostrzenia wpływa na głębię ostrości. Jeśli zachowamy tę samą ogniskową i tę samą przysłonę, to im bliżej będziemy fotografowanego przedmiotu, tym głębia ostrości będzie mniejsza. I odwrotnie, im większa odległość od motywu, tym większa staje się głębia ostrości. Jak nauczyć się ustawiania głębi ostrości? Obserwując wielu początkujących fotografów, zauważyłem pewien cykl. Na początku wcale nie widzą, że ich zdjęcia są całkowicie nieostre. Potem fotografują tak, że wszystko jest ostre. Potem odkrywają płytką głębię ostrości i fotografują ze zbyt płytką głębią ostrości. Na koniec znajdują równowagę pomiędzy ostrymi i nieostrymi strefami zdjęcia. Nauka zarządzania głębią ostrości polega na systematycznych ćwiczeniach i obserwacji efektów, które uzyskujemy przy fotografowaniu różnymi obiektywami z różnych odległości oraz przy różnych wartościach przysłony. Podczas ćwiczeń warto sfotografować ten sam obiekt z aparatu ustawionego na statywie fotograficznym, zmieniając jedynie przysłonę, na przykład w trybie preselekcja przysłony. W ten sposób poznamy możliwości naszego obiektywu. Im więcej ćwiczeń odbędziemy, tym szybciej będzie się podejmować decyzje podczas fotografowania. Współczesne aparaty dają możliwość oceny głębi ostrości już podczas fotografowania w trybie podglądu na żywo albo przez wizjer w bezlusterkowcach. Większość lustrzanek ma przycisk podglądu głębi ostrości, który pozwala na ocenę rozległości ostrości przez wizjer. Jednak jego działanie jest skuteczne, czyli dobrze widoczne w scenach oświetlonych dużą ilością światła. Proszę pamiętaj, że jest trochę ograniczeń sprzętowych i posiadacze prostych kompaktów oraz wielu aparatów w telefonach komórkowych często nie mają możliwości regulacji głębi ostrości.
Jeżeli chcesz jeszcze więcej wiedzieć o fotografii i ustawieniach aparatu podczas fotografowania, koniecznie zobacz ten zestaw filmów, w których wyjaśniam podstawy fotografii. Dziękuję za wsparcie finansowe kanału poprzez przycisk Wesprzyj, Patronite i postawienie mi kawy. I do miłego zobaczenia. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!